Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W imieniu Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej mam przyjemność przedstawić opinię klubu na temat projektu ustawy o zmianie ustawy o wykonywaniu inicjatywy ustawodawczej przez obywateli. Wysoka Izbo, nowelizacja ustawy z dnia 24 czerwca 1999 roku o wykonywaniu inicjatywy ustawodawczej ma zapewnić realizację w Polsce rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej nr 211/2011 w sprawie inicjatywy obywatelskiej, dzięki której milion obywateli Unii może zgłosić do Komisji Europejskiej wniosek legislacyjny i w ten sposób bezpośrednio uczestniczyć w kształtowaniu polityki unijnej. Do projektu włączono także m.in. przepis określający sankcje za naruszenie wymogów wyżej wymienionego rozporządzenia, czyli kary za składanie nieprawdziwych oświadczeń przez organizatorów, czy też bezprawne wykorzystywanie danych obywateli Unii Europejskiej. Proponowane zmiany przyczynią się do <clears throat> usprawnienia administracji systemu oraz ujednolicenia zasad ochrony możliwości wykorzystywania prawa inicjatywy obywatelskiej. Mając powyższe na uwadze, Klub Parlamentarny Platformy Obywatelskiej pozytywnie opiniuje projekt ustawy, a co za tym idzie, rekomenduje ten projekt do skierowania do projektu do pracy dalszej w komisji.
Pan wziął pani.
Dziękuję bardzo.